Here I am, here I am, here I am. I'm back at the crossroads again. Oh, let me stand, let me stand, let me stand on top of the mountain again.
Cześć, witamy w kolejnym epizodzie Radioheada. Witam się z wami jak zawsze Konrad.
Oraz Bartek.
A więc czas na podsumowanie ostatniego już tygodnia 2011 roku w WWE oraz Total Non-Stop Action. Więc zaczniemy jak zawsze od Raw. Na Raw, które odbyło się w Chicago. Pierwszy raz gala WWE odkąd WWE zagościło tam z galą Money in the Bank 2011, która wzbudziła tak wielkie oczywiście emocje, zwłaszcza wokół CM Punka. Dlatego Raw musiał kto rozpocząć? Muzyka CM Punka, bo nie do końca sam CM Punk. Otóż wyszedł John Laurinaitis, co było moim zdaniem genialne. John naprawdę świetnie to zagrał. Wyszedł.
Tak, troszeczkę bluzka jego Best in the World była chyba w kilku rozmiarach za duża, jak na CM Punka, ale generalnie segmencik wyszedł im bardzo dobry, nie?
Tak, bardzo naprawdę ciekawe i dobre rozpoczęcie Raw. Osobiście <laughs> zaciekawiło mnie to i dlatego dzięki temu zostałem przed monitorem i chciałem dalej po prostu to oglądać, co bardzo dobrze świadczy, myślę. No i wyszło na to, że CM Punk będzie walczył w Gauntlet meczu z trzema przeciwnikami, którzy zostaną ogłoszeni później, a później okazało się, że będą nimi Jack Swagger, Dolph Ziggler i Mark Henry, a jeśli CM Punk pokona wszystkich, wtedy Punk będzie mógł zawalczyć z Johnem Laurinaitisem. Jeśli jednak zostanie pokonany przez któregoś ze swoich rywali, wtedy to on dostanie title shota za tydzień na kolejnym pierwszym Raw w 2012 roku. No i myślę, że przejdźmy dalej, bo dalej mieliśmy na początku już walkę Bookera T z Codym Rhodesem, tym razem walkę bez wartości, to znaczy może nie bez wartości, ale bez jakiejś wielkiej nagrody, bo pas interkontynentalny nie stał na szali tego pojedynku, więc wygrał Booker T. Myślę, że chyba tylko dlatego, no bo gdyby pas interkontynentalny był na szali, to raczej to Cody Rhodes wyszedłby zwycięsko.
Nie, no po co Bookerowi pas teraz jest, no to raczej.
No właśnie, więc tutaj chyba było, no ale miło, miło, Booker wygrał pojedynek, co lepsze, nie był wcale taki zły, przyjemnie się go nawet oglądało, powiem szczerze, że nie byłem jakoś rozgoryczony tym pojedynkiem czy coś, więc myślę, że plus. Później dalej widzieliśmy na przykład jeszcze mieszany pojedynek Eve Torres i Zack Ryder pokonali Natalię i Tysona Kidda. Czyli Zack Ryder w zeszłym tygodniu main event, w tym tygodniu już nie. Czyli czyżby te newsy o tym, że możliwe, że to Rydera ludzie tak nie chcą oglądać i to przez niego ten spadek ratingów jest, się sprawdza.
Nie, myślę, że to nie jest prawda, tak osobiście mówiąc. Ale no Ryder to jest z kolei też człowiek, który nie bardzo pasuje na main eventera, przynajmniej w moim odczuciu nie w tym gimmicku, bo nie jest zbyt poważny. Nie wiem, przynajmniej ja mam takie odczucie, no, osobiste.
No to tak, no cóż, dla mnie Ryder się trochę przyjadł, no ile można ciągnąć jedno i to samo, coś takiego, co jest, powiedzmy sobie szczerze, może się szybko znudzić, no trochę to irytujące też, woo, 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 you know it, a tak naprawdę no cały czas jest jedno i to samo, jest taką postacią powiedzmy sobie krótkiego czasu, no tak monotonną i krótko myślę, że on będzie na topie, bo niedługo się po prostu znudzi, bo nie będzie pokazywał nic nowego.
No właśnie. Monotonną, nie wstydźmy się tego słowa.
W każdym razie dalej wyszedł John Cena, który chciał, żeby Kane wyszedł na dzisiejszym Raw. Chciał zakończyć to Raw wspaniale John Cena, więc chce się dowiedzieć, czemu Kane wrócił tak, jak wrócił, czemu go zaatakował dwukrotnie i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko miało być takim segmentowym main eventem tego Raw. No oprócz tego, że Cena walczył z Mizem, ale Cena wygrał przez countdown. Wrócił.
To było takie raczej słabe.
To było coś typu tego, żeby wrócić.
Powrót R-Trutha, nie? Właśnie.
Właśnie, czyli już całkowicie po detoksie, można powiedzieć, tym 30-dniowym zawieszeniu. I była wielka taka wojna, wielki brawl pomiędzy Truthem i The Mizem, no i którą wygrał oczywiście R-Truth. Później widzieliśmy walkę Big Show'a i Davida Otungi. No i zakończoną przez dyskwalifikację Big Show ją wygrał, no i chyba nie ma więcej nic do powiedzenia. W każdym razie na rampie pojawił się jeszcze w Raw Alberto Del Rio za jego, jak to powiedział Jerry Lawler, wózku za $200. To moim zdaniem
No i poza tym chyba nic więcej nie zrobi w tym segmencie, tak mi się wydaje, że jakieś tam tego proma są.
nie. Nie, po prostu, że raz jest bardziej nudny, raz mniej, w każdym razie jakoś takiego wieją nudą.
Jest nudne.
Dalej widzieliśmy za to CM Punka w Gauntlet meczu. Pierwszy pokonał Jacka Swaggera, drugi przegrał z Dolphem Zigglerem, ale tu warto zaznaczyć to, jak przegrał, czyli John Laurinaitis spada, informuje sędziego, że nie, przecież Vicky i Jack Swagger przeszkadzali.
No to jest taka ironia, tak? No tutaj można lepiej to opisać słowem ironia, że po prostu teoretycznie Laurinaitis chciał tam dla dobra CM Punka wyprosić Vicky, a tak praktycznie to chytry plan przeszkodzenia mu w zwycięstwie.
Tak.
No i Dolph Ziggler zgarnia title shota.
No i tak, no i o tym może wspomnimy troszeczkę później, może nie, zobaczymy, jak się wyrobimy z czasem. W każdym razie jeszcze na koniec segment z Kane'em i Johnem Ceną. No Kane tam powiedział sobie dlaczego, to głównie chodzi powiedzmy o to, że wkrada się wątpliwość, czy czasem John Cena rzeczywiście nie przejdzie heel turnu.
No, znaczy, ja takich wątpliwości już nie mam.
Kane dał mu po prostu do zrozumienia, że John, kibice już nie uważają cię za tego, kim jesteś, Coraz więcej jest głosów Cena sucks.
No to generalnie takie podjudzanie na przejście na ciemną stronę mocy.
Tak.
No i to jest kolejna taka, można powiedzieć, prawie legenda, bo ten Kane Massey to jest taka wielka postać teraz w ostatnim czasie po Piperze, postać, która go namawia po prostu do heel turnu, jasno i wyraźnie.
No tak, dokładnie. Myślę, że no cóż, to był ostatni segment Raw, więc na nim możemy skończyć.
No i przejdziemy do ostatniego SmackDown w roku 2011, które otworzył segment Bookera T, Cody'ego Rhodesa i uwaga tutaj Goldusta, czyli brata Cody'ego Rhodesa. Skończyło się tym, że Cody Rhodes zaatakował właśnie swojego brata. No i tutaj z newsów wiemy, że mieli spotkać się na WrestleMania w walce title kontra career, czy coś w tym stylu. Jak myślisz, czy to nie jest zalążek początku po prostu właśnie tego, co ma się wydarzyć na WrestleMania 28?
A czy ty zauważyłeś, że w ogóle publika nie zareagowała na Goldusta, jakby nie wiedzieli, kim on jest? Miał kontuzję.
No, bo wyszedł bez całego tego swojego, wiesz, face paintu.
No tak, no ale w ogóle fani usłyszeli jego muzykę i ja tam osobiście nie słyszałem żadnej praktycznie reakcji, więc czy to czasem nie daje do zrozumienia, że
Ale no też, wiesz, być może publiczność też troszeczkę słaba była, bo tak zauważyłem, oglądając to SmackDown, że jednak Indianapolis czadu nie dało.
być może tak, być może, ale w każdym razie nie wiem, czy to nie da coś do myślenia po prostu Creative Teamowi i czasem nie pomyślą, może rzeczywiście kibice nie kupią tej walki.
No. Ale ciekawe to było z punktu widzenia takiego fana jak my na przykład, nie? Że dwóch braci walczących o karierę, pas z jednej strony promowałoby to Cody'ego Rhodesa i gdyby wyeliminował Goldusta i to by było fajne. Jeszcze jakby w to fajnie włączyć Bookera T, który przecież był tag team partnerem.
No nie do końca. Wiesz co, nie do końca właśnie widzę tej takiej promocji Cody'ego Rhodesa na wyeliminowaniu Goldusta, bo mimo wszystko Goldust nie ma takiej pozycji. Goldust, dobra, no to jest taki zawodnik, można powiedzieć legenda, ale żeby to jakoś coś więcej znaczyło, no nie, po prostu Goldust nie jest rozpoznawalną postacią, tak jak, nie wiem, Mick Foley, nie jest to Eddie Guerrero, nie jest to Booker T, nie jest to nawet Kevin Nash.
Ale Booker T mógłby tam się przyłożyć też. No, to nie jest ścisły main eventer.
Po prostu
To nie był już nigdy ścisły main eventer, nie?
dokładnie, dlatego myślę, że wyeliminowanie Goldusta nie byłoby po prostu takim wielkim czynem, powiedzmy.
No cóż, no to jest temat na inną dyskusję, ale no wszystko możliwe po tym segmencie. Z takich ważniejszych walk, bardzo mi się podobało walka Hunico kontra Justin Gabriel. No nie tyle walka, co po prostu cały ten gimmick Hunico, to wjechanie na tym rowerku, no przyznam, że to było coś innego, coś nowego, coś świetnego.
Czy ja wiem, czy świetnego, to czas pokaże, myślę, że nie nadużywajmy to.
Ale fajnie w ogóle mi się, fajny zarys ma Creative Team na te postacie, właśnie na tą taką stajnię meksykańską.
No tak.
No mi się to osobiście podoba, tam każdemu zostawiam to do oceny. Według mnie dobre, dobre, dobre po prostu gimmicki dla tych gwiazd. Big Show kontra David Otunga, jedna z takiego walk z takiego mini feudu między tymi zawodnikami. Kompletnie mnie to nie kręci, także pozostawię to bez komentarza, wiadomo, kto wygrał, nie muszę nawet tego mówić, bo każdy fan będzie wiedział. Mieliśmy walkę Sheamusa z Heathem Slaterem i tu jest tak samo jak wyżej, no wiadomo, kto wygrał, walka bez historii, nie mają pomysłu na Sheamusa totalnie, dlatego wpychają go w takie minigierki z jobberami, co jest kompletnie bezsensowne według mnie, to już.
Ale on już zaczął nowy trend, który zawsze się pojawia w styczniu. To ja wyeliminuję wszystkich i wyrzucę wszystkich przez górną linę.
No tak, no zaczyna się to powoli. Ja nawet to lubię, wiesz, bo podoba mi się po prostu
I'm the one.
ta cała otoczka Royal Rumble. No i mieliśmy na koniec main event Falls Count Anywhere match między Wade'em Barrettem i Randym Ortonem. Bardzo promowana walka. Walka nieskończona niejednoznacznie, ponieważ no tam skończyło się to tak, że Wade Barrett niby zepchnął Ortona ze schodów. Nie zobaczyliśmy tego, bo kamerzysta nie nadążył w cudzysłowie za akcją.
Oj, co za pech, nie spodziewałem się. Myślałem, że kamerzyści są lepiej po prostu kondycyjnie przygotowani.
Ale myślę, że fajnie to wyszło. Podobają mi się takie brawle, wiesz dobrze, że znasz mnie długo i wiesz, że ja to lubię, szczególnie te w windzie. To po prostu było świetne dla mnie. No, takie coś uwielbiam.
No tak, no ciekawe to, bo nie było to najgorsze, chociaż cóż, no wiadomo, że więcej panowie chyba ci nie mogli pokazać.
Mi się to podoba osobiście, no i takie średnio dobre SmackDown dobiegło końca.
Jeszcze może ze dwa słówka o Impact Wrestlingu. Impact Wrestlingu, który był troszeczkę takim wyjątkowym, bo zaczynały go Knockouts i kończyły go Knockout, czyli po raz drugi w historii Impactu. Mam nadzieję, że nie pomyliłem się i nie zapomniałem o jakimś Impakcie. W każdym razie wydaje mi się, że po raz drugi w historii Impactu Knockouts zagościły w main evencie gali. No coś myślę, że rzadko spotykanego jak na dzisiejsze czasy, że kobiety są...
A ja chciałem to przedyskutować chwilowo, jeśli mi pozwolisz.
Tak. Oczywiście.
Bo patrz, no z jednej strony to jest pokazanie, że jednak no są lepsi w tym od WWE, nie? Że Knockouts mają miód w porównaniu z Divami, no bo przecież nie wyobrażamy sobie sytuacji, kiedy to Divy walczą w main evencie jakiejś gali WWE. No i to jest pokazanie jednak odchylenie się od WWE, a z drugiej strony no jednak jako fani wrestlingu, no musisz przyznać, że jednak czy nie przesadzają, czy nie popadają jednak, wiesz, w skrajność z tym promowaniem tych knockouts, bo jednak, no wydaje mi się osobiście, nie jestem jakimś szowinistą, ale main event to wiesz, troszeczkę.
Ja nie wiem, czy to czasem nie była próba. Moim zdaniem to była próba. Wiesz czemu? Ponieważ Impact Wrestling ostatnio miał takie ratingi, że największe ratingi ze wszystkich segmentów zdobywały Knockouts. Więc myślę, że to po prostu była taka próba. Sprawdźmy, jak rzeczywiście Knockouts wypadną, kiedy fani będą wiedzieć, że na pewno będą one teraz. Myślę, że to była właśnie taka próba zobaczenia tego, czy rzeczywiście to byli knockout, czy po prostu ludzie się włączali w trakcie i zostawali, bo wiedzieli, o, Impact to będą knockout, później będzie coś lepszego. Nie wiem. To wydaje mi się, że to właśnie coś takiego było. Nie chcę usprawiedliwiać tutaj Impactu jak najbardziej, bo nie wiem, chociaż może rzeczywiście jest to taka mała lekka skrajność, no bo mimo wszystko knockout, no nie wiem, czy powinny być w main evencie, ale mimo wszystko to coś innego, coś można powiedzieć świeższego. W każdym razie myślę, że jak chcecie posłuchać więcej, zapraszamy Was do działu TNA, oczywiście na forum do działu TNA, tam audycję o Impact Wrestlingu. A więc przechodzimy do tygodniówki tygodnia. A zostaje nią?
Monday Night Raw, Super Show, pełna nazwa w wykonaniu moim.
No tak.
Za to, co po prostu prezentowała. No bo konkurencja jednak no nie wysiliła się. No widać takie znużenie końcówką roku, takie oczekiwanie ze strony WWE na Road to WrestleMania, ze strony TNA na Genesis i myślę, że tyle.
No i przybycie Chavo Guerrero i tak dalej pewnie. Zobaczymy, kto zadebiutuje na Genesis.
Tak, Johna Morrisona.
W każdym razie teraz wrestlerem tygodnia zostaje
Tadam, tadam, tadam.
Dolph, bo zdobycie miano pretendenta do pasa WWE dla Zigglera, który mimo wszystko teraz wchodzi już do tego ścisłego main eventu, to na pewno wielkie wydarzenie, no i myślę, że dobry krok dla jego kariery, dobry kierunek obrała jego kariera w tej chwili w WWE i dlatego myślę, że skończmy teraz to i przejdźmy do tematów tygodnia, a tematami tygodnia może zacznijmy od kontuzji Randy'ego Ortona, czyli
No, czyli wyeliminowanie Vipera na wstępnie 6 miesięcy z tego, co tam.
wstępnie, ale też mówi się o tym, że to będzie tylko parę tygodni. No i nie wiadomo, w każdym razie Royal Rumble raczej Randall opuści, co cieszy, bo jeśli Randy nie wygra, no to myślę, że tylko i wyłącznie lepiej na tym WWE wyjdzie, przynajmniej dla mnie.
Tak, no ja o ile tak nie życzę źle Ortonowi, to jednak nie pałam do niego z sympatią jakąś mega, także
Nie, po prostu nie widzę go jako zwycięzcę Royal Rumble meczu, a dodatkowo Royal Rumble mecz już raz wygrał i to całkiem w 2009 roku bodajże, więc no cóż, myślę, że to lepiej, aby był to czas kogoś innego.
niedawno w sumie całkiem, no. Myślę, że może na tym skorzystać któraś z gwiazd właśnie.
Gorzej dla Randalla.
Paradoksalnie.
Gorzej dla Randalla, jeśli rzeczywiście to jest 6 miesięcy i opuści WrestleMania.
No i myślę, że potem sobie mógłby przedłużyć wakacje jakieś jeszcze 2 miesiące, wrócić na SummerSlam i by było git. Byśmy odpoczęli od niego. Taki na wakacje by wyjechał sobie coś w tym stylu.
O, chętnie bym odpoczął, nie powiem. Tak, kasę ma na pewno z WWE.
Kasę ma, także mu pasuje na Karaiby gdzieś tam.
A teraz, za tydzień już, It Begins. Czyli co? Właśnie, co się zaczyna?
The End begins z tego, co właśnie w ostatnim promie pokazali.
Tylko koniec czego? No właśnie, cały czas mamy co, czego?
Koniec, początek jest to wymieszane, trzeba przyznać, bardzo zagmatwane. Promo jest niejednoznaczne.
Czyli mówimy oczywiście o promach. 6 prom do tej pory ukazał się, dobrze mówię? Chyba tak, chyba 6.
6, tak. I chyba już się więcej nie ukaże, chyba że dadzą jeszcze jedno ostatnie przed samym właśnie.
Nie, no nie, myślę, że nie wierzę w to. Tam
No ale myślę, że też tak zakończyli The End begins next Monday i tyle. I teraz czekać tylko do poniedziałku.
masę teorii, powiedzmy te najciekawsze, to znaczy Undertaker, Y2J, Nowa Era w WWE, Skip Sheffield, Karma, Batista, Lesnar, Bobby Lashley.
Jest tego mnóstwo tych teorii, każda jest na swój sposób, wiesz.
Wszystko, po prostu da się tutaj postawić każdego.
Dobrze, a ja powiem, że to może być jakiś zlewek większych wydarzeń, ale ogólnie to stawiałbym na Y2J'a i Takera.
A ja się nie dziwię, jeśli to będzie tak, pojawi się i w ogóle wszystko będzie na kupę i pojawi się i Brodus Clay, Skip Sheffield i wszyscy będą myśleli, ty, to może ten jest z tego proma, to może ten, może ten, a tak naprawdę w ostatnim segmencie wyjdzie ta prawdziwa osoba, o którą chodzi.
No, to jest bardzo prawdopodobne.
I myślę, że pojawi się tylko na króciutką chwilkę, naprawdę to będzie tylko wejście, pokazanie się i zostawienie widza z wieloma pytaniami na za tydzień.
Naprawdę.
Myślę, że to by było najmądrzejsze rozwiązanie dla WWE. Czemu? Ponieważ to właśnie o to chodzi, żeby promować kolejną galę, promować to, żeby ludzie z chęcią chcieli obejrzeć kolejne show.
No, chodzi o ratingi głównie, no i właśnie,
Właśnie stawmy może, jaki rating przewidujesz?
no, 3-5 myślę, że powinno być spokojnie, jak na takie proma. Myślę, że ludzie jednak będą ciekawi.
No bo przez cały grudzień mamy poniżej 3, to jest fatalnie dla...
No, to jest fatalne, ale myślę, że jednak takie promo to wiesz.
No myślę, że tak, no tylko pytanie, czy zostaną tutaj na dłużej, czy fani po prostu zostaną, czy będzie to tylko taki jednorazowy wybryk. No zobaczymy, przekonamy się o tym. A w takim razie możemy jeszcze zacząć jeden temat tygodnia, tak króciutko, myślę, że można powiedzieć o Dolphie Zigglerze, czyli rok Dolpha Zigglera, można tak powiedzieć, jeśli chodzi o postęp.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ja tam jednak kibicuję temu zawodnikowi, podkreślałem to już nieraz. Dla mnie to jest znakomita osobowość i jedna z gwiazd młodego pokolenia, która jest charyzmatyczna, świetnym workerem, świetne akcje walki w ogóle wykręca. Nigdy się nie nudzę przy jego przebywaniu właśnie w telewizji, w czasie jego czasu antenowego. I to jest jego plus i naprawdę no, kibicuję chłopakowi, niech zdobędzie ten pas, nawet jestem za tym. Może jeszcze nie teraz, może jeszcze nie zdobędzie tego 2 stycznia, ale życzyłbym sobie, aby to się stało w roku 2012.
No to się bardzo zgodzę, a chociaż nie wiem, czy czasem nie zdobędzie go. Czemu? Ponieważ mamy tutaj feud widoczny, że Punk kontra Laurinaitis, może Laurinaitis tak będzie taki już totalny feud z władzą w wykonaniu CM Punka i Laurinaitis będzie zrobić coś takiego, że Punk straci pas właśnie. Chociaż kto wie, kto wie, myślę, że tutaj jest tutaj wiele pytań, ale to taka wygrana Punka nie jest taka stuprocentowo oczywista dla mnie przynajmniej.
Nie, ja jednak utrzymuję przy tym, że no, Punk jest na tyle jednak postacią, wiesz, wypromowaną, że jak już to na Royal Rumble straci pas.
Tak. Tak, myślę, że Punk na 99% myślę, że on utrzyma pas, ale mimo wszystko jakoś dla mnie cień takiej wątpliwości zostaje, bo no cóż, WWE ma różne pomysły.
No i to tylko lepiej dla ciebie, nie? Bo po prostu, wiesz, będziesz tę walkę śledził z zaciekawieniem, bo to jednak Jakiś tam wariant inny jest przewidziany.
No tak.
Ale myślę, że o tym też porozmawiamy w przyszłym tygodniu. Będzie dużo do gadania na pewno, tym 2 stycznia.
O! Będzie bardzo dużo do gadania. A będzie jeszcze trochę do gadania i do słuchania, jeśli tylko chcecie. Zapraszamy Was na podsumowanie roku 2011 w WWE.
Specjalnie dłuższy odcinek niż inne, także troszeczkę dłużej się namęczycie, słuchając nas. I będziemy gadać o całym roku 2011, czyli taki skrót tego, o czym gadaliśmy w 2011 roku, można powiedzieć.
Tak, wybieramy najważniejsze rzeczy, to co nam się podobało, to co nie i omawiamy to, czyli zobaczymy, czy ten rok wyszedł na plus, na minus, czy był lepszy od 2010 i tak dalej, i tak dalej. I do usłyszenia. Myślę, że warto będzie na...
Tak, szampańskiego Sylwestra, szczęśliwego nowego roku i w ogóle naj, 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 naj.